Ara, dobre, dobre. Ara, dobre, dobre. Mniam, mniam, mniam. Troszkę dobre. Pomarańczyk dobry. Arusia pije soczek z pomarańcza, co? Tak. Blue ma 4 miesiące, tak. Jeszcze sobie nie radzi zbyt dobrze. Tak, Blue? No, oj, Ara, oj, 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 ty despetniku. No. Wylejesz soczek, misiu. A ty. Oj, Ara. No, tak sobie Ara szuka zabawy co chwilkę. No, tacka jest duża. No, to jest po to, żebyś nie nabrudziła soczkiem. Ara, tu, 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 na tackę proszę. No. Oglądasz telewizor? No, kino? To jest kino. Ara ogląda telewizor. O, jak ładnie, oho, oho, jak kombinuje nasza Ara. Tak. Nie ma wprawy jeszcze. No dzidziuś nasz dzidziuś. O lala, dzięki. Popatrz, do mnie przyleciało. No, masz. Przyleciało do mnie. O. No, Ara, zrobi zaraz co? No, bałaganik. Bałaganik zrobisz? No. No, jak pije soczek. Au, no i żeby nie wpadło tam na prześcieradełko. No wpadło ci. Oj, ciulaga, chodź tu bliżej do mnie, chodź, bo tam się kończy soczek. No, przy takim dzidziusiu to trzeba mieć, o. No sprzątam, bo nabrudziłeś. Nabrudziło ptaszysko. No, chodź do mnie, chodź.
No ślicznie moje pieszczoszki, o tak. Już się tuli. No ślicznie. Tu wszystkie piórka, wszystko wytulimy. Wszystkie piórka, o tam się schowałam do dziurki. Ara, Ara, schowała się, nie widać Ary, Ary, no. Do dziurki. Do dziurki się schowałeś? Źle mi cię nakamerować, kochany. No, zjedz telefon i będzie. I co będzie? Ara, daj buziak. Ara. Ara. Dobry, dobry? Dobry. Dobry buziaczek? Pycha. No. Ara. Grzeczny, tak, pieszczoszek. No, tu jest telefon, o. Jężora pokażesz wszystkim. No, o, złośniku. Złośniku, dawaj. O ty. Dawaj. Dawaj mi, czekaj, o ty. No. No. Ara. Ale ma jęzora dużego. O, dawaj, dawaj. Ara. O ty. Nie da się, no nie da się kamerować. Nie da. Dawaj szybko. Dawaj obudowę. Ara. Oj. No będę się siłować takim gamoniem. No, wszystko, wszystko do zabawy ma być, tak? Ara moja, moja. No. No przytulona. Dobra, to kończę, bo cię nie widać. Już idziesz tam się wtulić do mnie? Tak, wszystkie piórka tu musimy wygłaskać, tak. O, papierek trzeba. Moja, no tak, o. Śpimy sobie tak. Schowaną. Schowała się Arunia. Tak? Schowana. O ty.